No, coś jest. Jest jakiś... Patrz, oznaka korozji. Jakiś metal. Garnek.
Mm.
Patrz. Widzisz to?
Garnek?
Patrz. Co to jest? O kurde.
Może coś tam jest?
Ale jaja.
Bierzemy?
Czekaj, patrz. O, trzeba to odkopać.
To nie garnek.
No jak to nie?
Co to jest? No rzeczywiście.
Weź przybliż. Patrz.
Jest w dobrym stanie.
Garnek.
Albo, albo kaneczka jakaś.
Możliwe.
Czajnik.
Fajnie, no.
Czajniczek.
Jakieś stare. Jest tam coś chyba.
No ale z tego.
Może jakaś część jeszcze została.
Tak, od czajnika. Resztki.
Ale dobra.
No.
Nawet rozerty to, nie?
Patrz, gumka.
Do?
Twisterek.
A.
Bez haczyka się trafił. Urwany. Coś z zestawu wędkarskiego. To będzie coś. Nie wiem.
Zawleczka.
Wiesz, może to być jakiś element od...
Rower, może do dzwonka.
Nie, nie, tu jest gwint szeroki na nim.
Ja myślę, że to jest do dzwonka, ale nie wiem.
Nie, nie, nie. To będzie coś chyba może od, od traktora jakieś, jakieś, jakiś element, ponieważ tu mogli przyjeżdżać i pobierać stąd żwir na furę.
To śruba?
Nie.
Co to jest?
Jakaś, czekaj, mała chyba rolka. Nie wiem. Coś takiego. Coś takiego. Ciekawe. Ja nie wiem, czy to nie będzie coś od lampy naftowej, bo tu ma tu ma zawiasik. Także jakaś to była klapka, ale od czego? Być może od lampy naftowej. Albo olejowej. Ciekawe. Zaś jakaś coś z, z mosiądzu czy z brązu, ale raczej nic starego, bo tu jest gwint. Także może to być jakaś mufa przedłużana. Nic ciekawego, ale kolor jest. Chyba, chyba papiok. No takie rzeczy współczesne wychodzą.
Moneta.
dziesięć groszy.
Hm.
Weź sobie do automatu.
Dobra.
Kolejny.
Kolejna kulka ołowiana. Trzymaj. Pomału kończymy. Biorę tylko to największe znalezisko, bo akurat tu je zostawiłem. Biorę ten saganik. Nie będziemy śmiecić Wisły, tylko wszystko sprzątamy. A miejscowa naprawdę rewelacyjna tutaj jest. Fajnie się kopie. Oraz też dobre tu są stanowiska dla wędkarzy. A tak jak wspomniałem, w Małopolsce bardzo, bardzo długo nie padało. No może teraz były jakieś przelotne burze, no ale to jest wciąż za mało. Także tutaj widać, ile ubywa wody. Okej, to był taki fajny odcineczek z moim chrześniakiem. Trochę go tam pomału wdrażam. Wykrywacz, niech się uczy. Jak będzie chciał, no to będzie sobie chodzić w przyszłości. A na dziś to tyle. Taki krótki spacer po wyschniętym korycie Wisły. Okej, ja się żegnam. Dzięki wszystkim za uwagę. No i do zobaczyska. Trzymajcie się, cześć.